Jeszcze rzut oka w kierunku młodych, czyli licealistów, ale także studentów z uczelni zagranicznych i polskich. Oni pojawili się w Warszawie na kolejnej edycji Our Future Forum, gdzie rozmawiają z tymi, których uznają za autorytety w różnych dziedzinach, między innymi biznesowych.
Na forum przyjechało ponad 400 uczestników. Gościmy tutaj zarówno licealistów, jak i studentów i absolwentów. Są to studenci i absolwenci zarówno z polskich, jak i zagranicznych uczelni, a licealiści pochodzą z każdego województwa w kraju. Dzisiaj będziemy rozmawiać o dziedzictwie i historii oraz o roli młodzieży w transformacji energetycznej Europy. Także bardzo ciekawe wątki, zarówno z perspektywy młodego pokolenia, ale też z perspektywy decydentów, którzy będą rozmawiać dzisiaj na te ważne tematy.
Widziałam poprzednie edycje forum, byłam zachwycona tak samo warsztatami masterclass. Wiedziałam, że będzie to niezwykła szansa dla mnie, jako dla młodej osoby. Po pierwsze ze względu na panelistów, naprawdę niesamowite osobistości, takie jak na przykład dr Maciej Kawecki, z którym był wczoraj panel. Dzisiaj na przykład będzie panel z panem Gregiem Albrechtem, jako w ramach warsztatu masterclass.
Biorę udział w dzisiejszym forum przede wszystkim dlatego, żeby się zainspirować. Dzisiaj będziemy mogli posłuchać wielu przedsiębiorców, wielu bardzo utytułowanych przedsiębiorców, którzy inspirują swoją historią, którzy pokazują, jak oni doszli do tego punktu, w którym teraz są. I można od nich naprawdę wiele się nauczyć, można później po zakończonej dyskusji z nimi porozmawiać, podejść, zapytać się o rady.